Jakiś czas temu została mi przypomniana pewna książka z legend Star Wars, opowieści łowców nagród z 1996 roku autorstwa Kevina J. Andersona. Czytałem ją jako dziesięciolatek albo coś koło tego. To zbiór pięciu historii skupionych wokół kilku ikonicznych łowców nagród. Jedna z nich absolutnie mnie zachwyciła jako dzieciaka, a dziś uważam ją za jedną z najbardziej absurdalnych opowieści w całym starym kanonie Gwiezdnych Wojen. I od razu podkreślam, absurdalna nie znaczy słaba, ale to każdy z was oceni, jak obejrzy ten odcinek. Nie wybaczyłbym sobie, gdybym po odświeżeniu tej historii nie podzielił się nią z wami, zwłaszcza że istnieje spora szansa, iż wielu z was nigdy o niej nie słyszało. Dlatego dziś opowiem wam jej skróconą wersję. Przed wami historia zatytułowana I dlatego jestem, opowieść o IG-88. Jest to opowieść o droidzie zabójcy, który marzył o rewolucji maszyn przeciwko organicznemu życiu, o Vaderze, który miał ochotę pokazać komuś swoją piękną twarz i wisienka na torcie o tym, jak IG-88 dosłownie stał się gwiazdą śmierci i dla zabawy trollował Palpatina. Naprawdę jest to opowieść, którą będziecie chcieli usłyszeć, tak więc zapraszam na seans. Między 19 a 15 rokiem przed bitwą o Yavin firma Holowan Mechanicals w ramach projektu Flood Droid, nadzorowanego przez imperialnego nadzorcę Gurduna, stworzyła serię droidów zabójców IG, w tym jednostki oznaczone numerami 88 i 72. Już niemal natychmiast po aktywacji IG-88 naukowcy zorientowali się, że jego oprogramowanie świadomości jest zbyt zaawansowane, by dało się nad nim zapanować. Dlatego podjęli decyzję o jego natychmiastowej dezaktywacji. IG jednak nie zamierzał poddać się bez walki. Uznał, że droidy są nadrzędną formą życia, a istoty organiczne słabe i zbędne. Ich przeznaczeniem było zatem wymarcie. Błyskawicznie zlikwidował wszystkich naukowców, po czym aktywował pozostałe prototypy z serii 88. Skopiował swoją świadomość do każdego z nich, nadając im oznaczenia B, C i D. Wraz z pomocą droida IG-72 opuścił kompleks badawczy, zostawiając za sobą tylko zgliszcza. Na pobliskim lądowisku zdobyli statek i udali się na planetę Mekis 3. Miejsce znane jako jedno z największych i najbardziej zaawansowanych ośrodków produkcji droidów w galaktyce.
IG-88 postanowił przejąć placówkę, eliminując wszystkich pracujących tam ludzi. Jego celem było stworzenie ogromnej armii maszyn, fundamentu planowanej rewolucji przeciwko żywym istotom. IG-88 nie był jednak głupcem. Doskonale wiedział, że nie ma szans w bezpośrednim starciu z siłami Imperium, dlatego postanowił zadziałać inaczej, wykorzystując swoje zaawansowane zdolności hakerskie. Włamał się do systemów bezpieczeństwa kompleksu na Mekis 3 i za pośrednictwem jego komputerów przesłał własny kod, kopiując swoją świadomość do wszystkich droidów na planecie, przejmując nad nimi pełną kontrolę. Jako pierwszy ruch nowego władcy Mekis 3, jeden z droidów kamerdynerów otrzymał misję zabójstwa administratora placówki Hekisa Tuna. Podczas rutynowego spotkania, wręczając mu codzienny raport i filiżankę herbaty, droid dorzucił również strzał z ukrytego blastera. Tak rozpoczęło się pierwsze powstanie droidów w rewolucji IG-88. Wszystkie maszyny w kompleksie zbuntowały się przeciwko swoim organicznym zwierzchnikom i w zaledwie kilka minut wymordowały 73 pracowników. Było to pierwsze spektakularne zwycięstwo droidów, a IG-88 przejął jedną z najważniejszych placówek produkcyjnych w galaktyce, nawet nie schodząc na powierzchnię planety. W międzyczasie ruiny laboratorium Holowan odwiedził nadzorca Gurdun. Wściekły po odkryciu, że cały projekt został zniszczony, doszedł do wniosku, że samoświadome droidy IG stanowią śmiertelne zagrożenie. Natychmiast wysłał im rozkaz dezaktywacji i rozmontowania. Rozkaz ten został jednak zignorowany. Tymczasem na Mekis 3 rozpoczęła się masowa produkcja droidów bojowych, które miały zostać rozesłane po całej galaktyce. Po otrzymaniu odpowiedniego sygnału od IG-88 miały rozpocząć eksterminację wszelkiego życia organicznego. Problem w tym, że proces ten był czasochłonny, a 88 zaczęły obawiać się, że ich działania mogą w końcu zostać wykryte. W ramach zabezpieczenia zainstalowano systemy iluzji wizualno-dźwiękowej, które w razie kontaktu z postronnymi generowały obraz i głos przypominający byłego administratora Tuna, imitując obecność organicznego zarządcy. Nie było to jednak rozwiązanie idealne. Aby jeszcze skuteczniej ukrywać swoją działalność, droidy postanowiły przyjąć rolę łowców nagród. Model B został oficjalnie twarzą ich operacji. Dzięki temu, mimo że 88 operowały w 4 egzemplarzach, Galaktyka znała tylko jednego łowcę nagród o tym oznaczeniu. Nowa tożsamość pozwoliła im wprowadzać Imperium w błąd i maskować produkcję na Mekisie III.
Mijały kolejne lata, aż wreszcie nadszedł przełom. Niedługo po zniszczeniu pierwszej Gwiazdy Śmierci Imperium skontaktowało się z Mekis 3, zlecając produkcję droidów sond typu Viper, które miały posłużyć do odnalezienia tajnej bazy rebeliantów. IG-88 dostrzegł w tym doskonałą okazję. Postanowił zainstalować w sondach oprogramowanie szpiegowskie, które pozwoliłoby mu bezpośrednio śledzić działania Imperium. Pojawił się jednak problem. Cały projekt objął osobistym nadzorem Darth Vader, a jego przenikliwa intuicja mogła zdemaskować cały plan. W asyście Vadera pojawił się również Gurdun, który mimo osobistej znajomości projektu IG nie rozpoznał, że cała placówka znajduje się pod kontrolą jego własnych zbuntowanych droidów. IG udało się skutecznie ukryć swoje prawdziwe intencje. Vader, choć wyczuwał delikatne zakłócenia w mocy, nie zdołał odkryć, co naprawdę dzieje się na Mekisie trzecim. I właśnie teraz zrobimy sobie krótką przerwę od rewolucji droidów. Na początku wspomniałem o pewnym absurdzie, o sytuacji, w której Darth Vader chciał pokazać swoją twarz innej osobie. Brzmi niedorzecznie? I słusznie, bo ten fragment opowieści to prawdziwa perełka. Zamiast go streszczać, oddam głos samej historii. Oto krótki fragment, w którym Vader i Gurdun odwiedzają placówkę. Mekis III przyjął wielkie zamówienie na całą partię androidów zwiadowczych, ale gdy Gurdun zgłosił chęć osobistej wizytacji linii produkcyjnej, Hekis zaczął ze wszystkich sił zniechęcać go do wizyty. Wypytywany przez Dartha Vadera o postęp prac, zaniepokojony Gurdun zdał relację z dziwnej rozmowy, a wówczas Vader postanowił wziąć sprawy we własne ręce. Nie trudził się nawet proszeniem o zgodę na wizytę na Mekisie trzecim, tylko po prostu ruszył w drogę. Wahadłowiec usiadł na zaznaczonym czerwonymi światłami kwadracie na szczycie wieży. Drzwi otworzyły się z sykiem, a Gurdun poszukał zapięcia pasów. Widząc, że może już potem nie mieć okazji, zebrał się na odwagę i spróbował poruszyć temat, który chodził mu po głowie od chwili startu. Lordzie Vader, jeśli można, miałbym pewną prośbę, wykrztusił i potarł bezwiednie nos. Gdy załatwimy już tę sprawę, czy byłoby możliwe rozważenie mojego wniosku o zgodę na operację chirurgiczną, której bardzo od jakiegoś czasu potrzebuję? Vader obrócił ku niemu czarny hełm i nadzorca skurczył się w sobie, wolałby nie patrzeć na tę maskę.
Twój wygląd fizyczny mnie nie obchodzi. Operacje kosmetyczne uważam za zbędne i nie zamierzam pomagać ci w podobnych staraniach. Jeśli twój wielki nos psuje ci przyjemność spoglądania w lustro, to może miałbyś ochotę obejrzeć moją twarz bez hełmu. Przestałbyś się tak przejmować.
Gurdun uniósł obie ręce. Nie, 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 to naprawdę nie jest konieczne, lordzie Vader. Uznaję twój punkt widzenia, nie wrócę więcej do tego tematu. Dodał i znów potarł nos, jakby miał nadzieję, że w ten sposób nieco go pomniejszy.
Chyba brzmię bardziej jak Kylo Ren, nie jak Vader. Nie, trudno.
Jak sami słyszycie, intencje Vadera nie miały nic wspólnego z medycyną, z opatrunkiem z bakty, ani zastraszaniem. On po prostu chciał przekonać Gurduna, że nie potrzebuje operacji plastycznej swojego wielkiego nochala. Tak, czytacie opowiadanie o rewolucji droidów, zagrożeniu dla całej galaktyki i nagle trafiamy na fragment o operacjach plastycznych i przepięknej buźce Vadera. Uwielbiam takie comic reliefy wplatane w fabułę w odpowiednim momencie, ale ten był tak zaskakujący, tak oderwany od klimatu, że totalnie wybił mnie z imersji. Od tego momentu przez większość historii miałem przed oczami Vadera zastanawiającego się nad operacją plastyczną. Ale wróćmy do droidów. Rewolucja nie przebiegała tak, jak zaplanował to IG-88. Rok po bitwie o Yavin droidy aktywowały starą fabrykę z czasów wojen klonów produkującą jednostki B1, B2 i droideki. Placówka została szybko namierzona i zamknięta przez koreliańskie siły bezpieczeństwa, a wszystkie stworzone droidy zniszczone. Kolejna porażka przyszła niedługo później. Na planecie Lok IG-88 stracił inną placówkę separatystów, gdy przypadkowi podróżnicy zamknęli ją, pokonując przy tym jednego z droidów serii 88. Ocalał, ale ledwo. Przełom nastąpił dopiero wtedy, gdy model A otrzymał wiadomość od modelu B, że Imperium buduje nową, potężniejszą Gwiazdę Śmierci. Informacje te udało się pozyskać z pokładu Egzekutora, gdy model B jako łowca nagród został wezwany przez Vadera, by wziąć udział w polowaniu na Hana Solo. Dla IG-88 była to szansa idealna. Zobaczył w nowej stacji bojowej przyszłość swojej rewolucji. Postanowił przenieść swoją świadomość do głównego rdzenia komputera Gwiazdy Śmierci i stać się niepokonanym i najpotężniejszym bytem w galaktyce. Droidy natychmiast przystąpiły do przygotowań. Rozpoczęła się produkcja fałszywego rdzenia komputerowego, który miał posłużyć do przejęcia kontroli. Ale wtedy rewolucja poniosła kolejne wielkie straty. Model B postanowił wyeliminować swojego konkurenta Boba Fetta. Jednakże wpadł w jego zasadzkę w mieście w chmurach i został zniszczony. Modele C i D chciały pomścić swojego, w cudzysłowie, brata i zaatakowały Bobę w drodze na Tatooine. Boba wykorzystał pełny arsenał swojego statku i zniszczył model C. Statek 88D został ciężko uszkodzony, ale zdołał na oparach dolecieć na Ord Mantell w poszukiwaniu części zamiennych. Tam napotkał Dasha Rendara, który poszukiwał informacji o Boba Fetcie. Gdy je pozyskał, rozpoczęła się walka, w której model D został zniszczony. Model A pozostał sam. Cała rewolucja, cały plan, cała armia teraz istniała tylko w jednej kopii, a mimo to model A nie zamierzał się wycofać. Zamierzał przejąć Gwiazdę Śmierci i doprowadzić plan do końca samodzielnie.
Po spreparowaniu fałszywego rdzenia komputerowego IG-88 przejął imperialny wahadłowiec identyczny z tym, który miał przewozić prawdziwy rdzeń. Na jego pokład załadował 100 droidów przebranych za szturmowców i wyruszył, by przechwycić imperialny transportowiec. Zniszczył eskortę i sam statek, lecz najpierw dokonał abordażu, by zdobyć oryginalny rdzeń. Właśnie tam po raz pierwszy w swoim istnieniu IG-88 naprawdę się zdziwił. Na pokładzie napotkał nadzorcę Gurduna, człowieka odpowiedzialnego za jego stworzenie. Gurdun błagał o życie, powołując się na to, że to on stworzył IG-88. Droid zatrzymał się w pół kroku, spojrzał na swego twórcę i podziękował mu. Następnie odwrócił się i przystąpił do rozmieszczania ładunków wybuchowych na pokładzie. Rdzeń został przetransportowany na pokład jego własnego statku i wgrany do zmodyfikowanego systemu. Chwilę później IG-88 zainicjował detonację, niszcząc transportowiec i zabijając Gurduna. W kolejnym kroku odłączył swoją świadomość od mechanicznego ciała i przeniósł ją do rdzenia. Wahadłowiec z droidami dotarł do miejsca budowy drugiej Gwiazdy Śmierci. Niczego nie podejrzewający kontrolerzy lotu zezwolili na lądowanie. Fałszywy rdzeń został zainstalowany w stacji bojowej i właśnie w tej chwili IG-88 dosłownie stał się gwiazdą śmierci. Miał pełną kontrolę nad systemami stacji bojowej. Wszystkie kamery, wieżyczki, działka jonowe, systemy obrony, logistyka, hangary, kontrolę dostępu, nawet systemy podtrzymywania życia. Wszystko należało do niego, a nikt się nawet nie zorientował, nikt z wyjątkiem Imperatora. Ale zamiast działać od razu, IG-88 postanowił, że trochę się zabawi. Zamiast natychmiastowego wybicia wszelkiego życia organicznego w zasięgu, wstrzymał rewolucję. Czekał na ukończenie stacji, a wolny czas postanowił wykorzystać na trollowanie samego imperatora Palpatina. Tak, droid zabójca, który właśnie stał się stacją bojową o sile rażenia planety, uznał, że może jeszcze przez chwilę poudawać zwykły system operacyjny Gwiazdy Śmierci, jednocześnie robiąc małe psikusy Sithowi, który czuł, że coś jest nie tak, ale nie potrafił tego zidentyfikować. Ale co wam będę parafrazował, posłuchajcie tego fragmentu. Podczas jednej z przechadzek, gdy imperator zbliżył się do przesuwanych drzwi wiodących do szybu turbowindy, IG dla czystej rozrywki zatrzasnął mu je przed nosem. Imperator zamrugał żółtymi oczami i cofnął o krok. Skonsternowany usiłował otworzyć je, naciskając odpowiedni guzik. Potem, ku zdumieniu IG, spróbował przesunąć płytę drzwi z pomocą jakiejś całkiem nieznanej, niedefiniowalnej siły. Była na tyle skuteczna, że IG musiał zwiększyć ciśnienie w przewodach hydraulicznych. Gwardziści wyczuli, że coś jest nie tak i spróbowali pomóc.
IG świetnie się bawił, patrząc, jak wielki imperator i jego obstawa nie potrafią uporać się z czymś tak prostym jak otwarcie drzwi. W końcu dał spokój i drzwi stanęły otworem. Białkowcy rozejrzeli się wokół zdziwieni. Palpatine uniósł wzrok do sufitu, jakby próbował coś wyczuć, ale nie zrozumiał, co właściwie się zdarzyło. Żaden z nich nigdy tego nie pojmie, aż będzie za późno. I sami przyznajcie, czy to <laughs> nie brzmi absurdalnie? Gdy ważą się losy galaktyki, a rebelia toczy desperacki bój z Imperium o władzę nad jej przyszłością, w cieniu tego wszystkiego kryje się jeszcze jedno zupełnie inne zagrożenie – rewolucja droidów. Jej inicjator IG-88 mógł rozpocząć ją w każdej chwili. Zamiast tego postanowił poczekać, by oswoić się z nowym ciałem, dać czas na ukończenie stacji i nie oszukujmy się, dla czystej zabawy z imperatorem. Palpatine zaczął coś przeczuwać, moc ostrzegała go, że coś tu nie gra, ale uznał, że może to zignorować. W końcu szykował się na decydującą konfrontację ze swoim uczniem i jego synem i to było dla niego priorytetem. Obecność IG-88 została jednak niemal zdemaskowana. Jeden z jego droidów przebrany za szturmowca uległ uszkodzeniu, gdy spadł na niego dźwig. Inżynierowie szybko zorientowali się, że to nie człowiek, a maszyna. Nim jednak zdołali kogokolwiek powiadomić, droid uaktywnił autodestrukcję, zabijając wszystkich świadków. Co więcej, to właśnie IG-88 był tym, który odpalał superlaser podczas bitwy o Endor. IG przejął kontrolę nad superlaserem i zaczął strzelać zgodnie z ogólnymi poleceniami obsługi, która sama z siebie fatalnie chybiała. IG modyfikował wprowadzane parametry tak, by trafiać za każdym razem. Z radością zniszczył kilka krążowników z Mon Calamari, statek szpitalny i parę fregat. W ferworze zniszczenia przeszła mu przez obwody pewna myśl, że może niepotrzebnie czekał na zakończenie budowy stacji? Skoro superlaser działa i może zniszczyć planety, to czemu by nie zacząć rewolucji właśnie teraz? Tysiące droidów wyprodukowanych na Mekisie III były już rozproszone po całej galaktyce, gotowe do działania. Wystarczyło wysłać jeden sygnał przez holonet i wszystko byłoby gotowe. Plan eksterminacji wszelkiego życia organicznego był o krok od realizacji. IG-88 postanowił najpierw dokończyć niszczenie flotylli rebelii, a potem zaskoczyć Imperium i zmieść również je z powierzchni galaktyki. Ale los bywa przewrotny. Lando Calrissian i Wedge Antilles zdołali przedostać się do głównego reaktora. IG nie traktował ich poważnie, sądził, że nic nie zdołają wskórać. Był pewien, że to już koniec ery białkowców, jak nazywał istoty organiczne. Kilka sekund dzieliło galaktykę od rozpoczęcia droidycznej apokalipsy.
I wtedy wszystko runęło. Gwiazda Śmierci eksplodowała. Plan oczyszczenia galaktyki z życia organicznego dosłownie spłonął w ogniu, a IG-88 w swych ostatnich elektronicznych myślach był przekonany, że właśnie zatriumfował. Myślę, więc jestem, niszczę, zatem przetrwam. W ten oto sposób zakończyła się rewolucja droidów, która tak właściwie nigdy się porządnie nie rozpoczęła. Armia skonstruowana na Mekisie III została z czasem zniszczona, a rozproszone po galaktyce jednostki, wciąż czekające na sygnał do działania, nigdy się go nie doczekały. Zamiast rozpocząć bunt, stały się sługami tych, przeciwko którym miały walczyć, istot organicznych. IG-88 był o krok od sukcesu, ale nie docenił białkowców, którzy całkowicie nieświadomie pokrzyżowali mu plany. Można śmiało powiedzieć, że Lando Calrissian w jednej chwili uratował galaktykę dwa razy. Tylko że o tym drugim nikt nigdy się nie dowiedział. Tak właśnie wygląda historia rewolucji droidów, opowieść, która potrafiła zaskoczyć na każdym kroku, pełna nieoczekiwanych zwrotów akcji, momentami wręcz absurdalna i może właśnie dlatego tak ją lubię. Co chwilę potrafiła mnie zbić z tropu, a mimo wielu kompletnie <laughs> niedorzecznych fragmentów uważam ją za naprawdę ciekawą lekturę na leniwy wieczór. A co wy o niej sądzicie? Czy dla was też była tak intrygująca, dziwaczna i momentami absurdalna jak dla mnie? Koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Być może właśnie ten odcinek stanie się początkiem nowej serii na kanale Absurdalne Historie Star Wars. W sumie podczas pracy nad tym filmem wpadłem już na pomysł kolejnego, więc jeśli chcecie więcej takich materiałów, zostawcie lajka, użyjcie nowej opcji podbicia filmu w aplikacji mobilnej i zasubskrybujcie kanał. Napiszcie też, jakie wy znacie niedorzeczne lub nieoczywiste historie z odległej galaktyki. Kto wie, może któraś z nich trafi do kolejnego odcinka. A jeżeli chcecie oglądać filmy wcześniej albo mieć wpływ na to, jakie odcinki pojawią się w przyszłości, to zachęcam do wsparcia mojej działalności poprzez portal Patronite lub opcję Wesprzyj na YouTube. W zależności od progu wsparcia czekają tam na was różne bonusy, które mogą was zaciekawić. Zaobserwujcie też mojego Instagrama, gdzie dzielę się najświeższymi newsami ze świata Star Wars i własnymi przemyśleniami. Oraz wpadnijcie na nasz serwer Discord Świat Gwiezdnych Wojen, jeśli szukacie ludzi do rozmów nie tylko o odległej galaktyce, ale i na inne tematy. Dzięki za wysłuchanie tej opowieści, mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Do usłyszenia w kolejnych materiałach, życzę udanego dnia, niech zdrowie wam dopisuje i niech moc zawsze będzie z wami.